Musimy się teraz zająć jeszcze dołem. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to obcinamy wszystko, co nam wisi, czyli czyścimy sobie pole działania. Dół został już obrzucony zygzakiem lub innym ściegiem, którego używamy, ale te wszystkie niteczki nam zostały. Ja sobie tu wyczyszczę kawałeczek. I teraz podkładamy sobie dół zgodnie z tym, co mamy zaznaczone na lewej stronie. Oczywiście trzeba by było tutaj sobie przefastrygować. Ja już jestem leniwa, nie będę fastrygowała całości, tylko wepnę sobie szpilki, wbijając je od prawej strony, tak żeby na lewej były dokładnie na linii dołu. To jest moja linia zgięcia. Podkładamy. Pamiętamy, że to jest linia, która została wyznaczona przez nas na etapie wykroju. Podkładamy sobie całość. Fastrygujemy sobie całość i tak przyfastrygowaną spódnicę z dołem, który ma być tam, gdzie nam się wydaje, mierzymy i sprawdzamy po pierwsze, czy długość rzeczywiście nam odpowiada, a po drugie, czy spódnica nigdzie nam nie zaczyna na dole falować, czyli nie podjeżdża na przykład do góry. Jeżeli się okazuje, że coś jest z długością spódnicy nie tak, na przykład na brzuszku jedzie nam ona do góry, wtedy prosimy kogoś z domu, żeby nam pomógł i ustalił właściwą długość spódnicy. Robi się to w ten sposób, że bierze się centymetr i ta biedna osoba w zasadzie może się położyć na podłodze i mierząc od poziomu podłogi do dolnego brzegu spódnicy dookoła nas robi pełen okrąg, zaznaczając na materiale dokładnie tyle centymetrów od podłogi, ile chcemy. Tak, żeby cała spódnica od poziomu naszych stóp do dolnego brzegu była na tym samym poziomie. Nie mierzymy od góry, bo to nic nie da. Mierzymy od podłogi do dolnego brzegu spódnicy, pilnując, żeby ta odległość podłoga-spódnica była wszędzie taka sama.